trzydzieści lat y, dla mnie w firmie to jest y, szybki przejazd przez kawał historii i,
I motoryzacji.
i mot-, historii motoryzacji i wielkie y, przeżycia, wielkie wyzwania i kawał ciężkiej pracy.
Przygoda z Jankiem chyba.
O jakiej przygodzie mówisz?
Tutaj przygoda z Jankiem, że żeśmy to uciągnęli i nam przez trzydzieści lat to wyszło.
Najtrudniejszy moment to był dla nas w momencie, gdy mm, odszedł nasz y, po, y, wspólnik. To był dwa tysiące ósmy rok. I zostaliśmy praktycznie bez środków, bo musieliśmy spłacić jego udziały. A rozpoczęliśmy budowę z potężnym kredytem salonu Renault. Jednak udźwignęliśmy i od tego zaczął się naprawdę faktycznie szybki rozwój firmy. No i jeszcze raz podkreślam, to było tylko i wyłącznie możliwe dzięki dużemu zaangażowaniu też naszych pracowników. To oni, y, oni bardzo nas wspomogli. Bez nich tego by nie było na pewno.
No i rodzin.
Mi się wydaje, że no takie jedno wielkie marzenie to jest dalszy rozwój. Dalszy rozwój, żeby był dalszy rozwój, żeby nie zostać na tym, co jesteśmy. Jest duże wyzwanie teraz z chińskimi autami. No i chciałbym, ja osobiście chciałbym, żebyśmy się też w tą gałęź zaangażowali, albowiem myślę, że to jest też jakaś przyszłość.
No i spokój w prowadzeniu firmy, żeby nie było żadnych fajerwerków. <laughs>
Znaczy spokój, no, chcielibyśmy też trochę takiej stabilności, jeżeli chodzi o podatki, o, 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 o koszty prowadzenia firmy, bo tutaj to jest sinusoida straszna i, i to jest nie do przewidzenia, tak? I teraz zostawiając y, następny zarząd y, w sytuacji takiej, gdy to jest nieprzewidywalne, to naprawdę jest ciężko planować cokolwiek i ciężko przewidzieć, tak? My akurat y, cały czas podczas naszej działalności byliśmy odważni. Od zera, nie mając pieniędzy, porywaliśmy się na y, wielkie budowy, podpierając się ogromnymi kredytami. No wyszło to, no wyszło to, ale też mogło być różnie, tak? No trzeba trochę ryzykować. No to Narek, perełka.
Nissan Navara.
A ja najbardziej wspominam e, Nissana Sunny, albowiem jak zaczynaliśmy e, przygodę z Nissanem, to było pierwsze auto, które sprzedawaliśmy i obsługiwaliśmy.
Pierwsze auto.
Dla nas po e, polskiej motoryzacji, albowiem do, do tej pory się zajmowaliśmy tylko e, polską motoryzacją, to była ogromna przepaść. Spotkaliśmy się <laughs> z japońskimi rozwiązaniami, z nową techniką. No było wyzwanie niesamowite do serwisowania tego samochodu, ale to auto było tak wdzięczne, tak fajne. Pamiętam to do dziś, że później po paru latach jeszcze ci klienci przyjeżdżali, nawet po dziesięciu latach, po, po piętnastu latach tymi samochodami i te samochody były no, w wyśmienitym stanie, wyśmienitym. Jeżeli, jeżeli chodzi o silnik, to do dzisiaj nie ma takiego.
Podsumowując tą naszą krótką wypowiedź, to mm, chcielibyśmy z okazji trzydziestolecia złożyć mm, najserdeczniejsze życzenia i podziękowania za te wspólne lata przeżyte naszym pracownikom. Kochani, to dzięki Wam w bardzo, bardzo dużej mierze, a w większości ma, jesteśmy tu, gdzie jesteśmy. Myślę, że y, dalej będziemy się rozwijać i to też dzięki Wam. Podziękowania również dla Waszych rodzin, bliskich i życzymy Wam wszystkiego najlepszego i samych sukcesów.
Dziękujemy.